Przyszedł czas na kolejnych bohaterów i to są ponownie postaci nowe i nieogłoszone. Najpierw Michał Wampir Pasternak! A jego przeciwnikiem będzie w swoim debiucie w High League Tomasz Sarara! No to panie i panowie, w tym momencie mamy już wszystkich bohaterów pierwszego panelu. Jeżeli macie 18 lat, przypominamy, że możecie skorzystać z nowej oferty naszego sponsora Fortuny. Trzy zakłady bez ryzyka do 100, 200 i 300 zł. Podczas rejestracji wystarczy podać kod High League. Możecie sprawdzić kursy na wszystkie pojedynki, a Fortuna to jedyny bukmacher na rynku, który ma ofertę na galę High League. I zanim zasiądę i zanim rozpoczniemy, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mianowicie niestety na tej